Gdy zapanował spokój, Paweł wezwał do siebie uczniów, dodał im odwagi, pożegnał się z nimi, a potem wyruszył w podróż do Macedonii. Przechodząc przez tamte tereny, do wszystkich kierował słowa otuchy. Dotarł wreszcie do Grecji. Po trzymiesięcznym pobycie zamierzał odpłynąć statkiem do Syrii. Dowiedział się jednak, że Żydzi znowu przygotowali spisek na jego życie, dlatego postanowił wrócić przez Macedonię. Razem z nim wyruszyli z Berei Supater, syn Pyrrusa, z, z Tesalonichiki Arystarch i Sekundus, z Derbe Gajus i Timoteusz, a z Azji Tychnik i Trofim. Oni poszli pierwsi i czekali na nas w Troadzie. My natomiast, zaraz po święcie Prześników, odpłynęliśmy z Filipi. Po pięciu dniach przybyliśmy do Troady i tam zatrzymaliśmy się na tydzień. Pierwszego dnia po szabacie Zebraliśmy się na wspólne łamanie chleba. Paweł zamierzał odjechać następnego dnia i dlatego przedłużył swoje nauczanie aż do północy. W sali na piętrze, gdzie byliśmy zebrani, paliło się wiele lamp. Na oknie siedział chłopiec o imieniu Eutych, który zmęczony głęboko zasnął. W czasie długiej przemowy Pawła, zmorzony snem, spadł z trzeciego piętra, kiedy go podniesiono, był martwy. Paweł zszedł więc na dół, pochylił się nad nim i biorąc go za ramiona, powiedział: Nie martwcie się, on żyje! Kiedy wrócił na górę, łamał i spożywał chleb, a potem rozmawiał z nimi jeszcze długo, aż do świtu. Dopiero wtedy się z nimi rozstał. Chłopca zaś odprowadzono całkiem zdrowego, co wszystkich bardzo ucieszyło. My natomiast wsiedliśmy wcześniej na statek i odpłynęliśmy do Assos. Stamtąd mieliśmy zabrać Pawła, bo postanowił iść tam pieszo. Kiedy więc spotkał się z nami w Assos, zabraliśmy go na statek i razem dotarliśmy do Mityleny. Odpłynęliśmy stamtąd i już następnego dnia znaleźliśmy się w pobliżu wyspy Chios. Nazajutrz odpłynęliśmy do Samos, a dzień później do Miletu. Paweł postanowił ominąć Efes, aby zbyt długo nie zatrzymywać się w Azji. Spieszył się bowiem, aby, jeśli to tylko możliwe, przybyć do Jerozolimy na święto pięćdziesiątnicy. Z Miletu skierował posłańców do Efezu, aby wezwać do siebie starszych kościoła. Kiedy przybyli do niego, powiedział: Dobrze wiecie o tym, jak żyłem wśród Was od pierwszego dnia pobytu w Azji. Służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, zgotowanych mi podstępnie przez Żydów. Nie zaniedbywałem niczego, co mogło się okazać dla Was użyteczne. Przemawiałem i nauczałem Was zarówno publicznie, jak i po domach. Wzywałem zarówno Żydów, jak i pogan, aby się nawrócili do Boga i uwierzyli w naszego Pana Jezusa. A teraz, przynaglony przez ducha, udaję się do Jeruzalem. Nie wiem, co mnie tam spotka. Duch Święty zapewnia mnie jedynie w każdym mieście, że czeka na mnie nowe uwięzienie i cierpienia. Lecz ja nie przywiązuję się zbytno do życia, chcę jednak do końca wypełnić powierzoną mi przez Pana Jezusa misję i zadanie głoszenia Ewangelii o łasce Bożej. Teraz już wiem, że wy wszyscy, wśród których przebywałem, mówiąc o Królestwie, więcej mnie nie zobaczycie, dlatego teraz oświadczam wam, że odtąd nie biorę odpowiedzialności za nikogo. Uznajmiłem wam bowiem zbawczy plan Boży nie ukrywając niczego. Troszczcie się o siebie i o całą owczarnię, w której Duch Święty ustanowił was biskupami. Bądźcie pasterzami Kościoła Bożego, odkupionego jego własną krwią. Wiem, że po moim odejściu zjawią się wśród was drapieżne wilki i nie oszczędzą owczarni. Nawet pośród was pojawią się ludzie, którzy zaczną głosić kłamstwa, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego miejcie się na baczności i pamiętajcie, że przez trzy lata, dniem i nocą, nie przestawałem ze łzami napominać Was wszystkich. Teraz polecam Was Bogu i Jego słowo łaski. Ono może Was umocnić i udzielić Wam dóbr przeznaczonych dla wszystkich świętych. Nigdy nie pragnąłem niczyjego srebra, złota, ani ubrania. Sami wiecie, że własnymi rękami zarabiałem na utrzymanie moje i moich towarzyszy. Ciągle dawałem Wam przykład, że trzeba stale się trudzić, by wspierać słabych, pamiętając o nauce Pana Jezusa, który powiedział: Szczęście polega bardziej na dawaniu niż na braniu. Kiedy to powiedział, ukląkł i modlił się razem ze wszystkimi. A wszyscy zaczęli głośno płakać, rzucali się Pawłowi na szyję i całowali go. Najbardziej zasmuciły ich słowa, że go już więcej nie zobaczą. Potem odprowadzili go na statek.